Na jednej z moich książek, no bo to sōm moje książki, ja, zrobiłech reklama, gdzie było moje zdjęcie, ale żeby było wszystko jasne, to była strzałka na moja gęba i było podpisane po śląsku: „To je Szołtysek”. No i baba dzwoni do mnie, nie wiem, czy z Sosnowca, czy z Krakowa, w każdym razie mówi tak: „No za bzdury pan tam ma, przecież pan tam nic nie je”. Bo pani nie wiedziała, że jest po śląsku to jest je. No i tela. Kto zna śląski, to jest śmieszne. Pukeltasza to jest tornister taki, nie? Na pukel, czyli na plecy. Ale ta pani myślała, że pukeltasza to torba na perukę, bo pukle włosów, tasza, torba. W śląskim piecu jest bradruła, czyli taki jakby piekarnik. To jeden człowiek myślał, że to jest bratowa. Opowiadałem o tradycjach Bożego Narodzenia, nie? I użyłem takiego słowa i dostać na Dzieciątko coś. No bo na Śląsku się dostało coś na Dzieciątko, czyli Jezusek taki mały, nie? Przynosi w Wilijo Ślązokōm prezenty, jakiś tam Mikołaj. I tam było paru Polŏkōw, czyli ludzi nie ze Śląska i oni: „Ale o co chodzi, o co chodzi?” „No nie zna pani tego stwierdzenia, dostać na Dzieciątko?” „No nie. A co by to dla pani miało znaczyć?” „No niespodziewana ciąża”. Dla Ślązoka śmieszne.